Witam serdecznie. Dzisiaj jestem na budowie w Bydgoszczy, gdzie mamy do usunięcia kilka tysięcy metrów kwadratowych płytek. Pierwszy nóż, który założyliśmy do tej maszyny, nie zdawał egzaminu, ponieważ unosiło maszynę do góry i nie bylibyśmy w stanie nazwijmy to stłuc. Maszyna się blokowała. Nastąpiła zamiana noża na nóż płaski, którym wykonaliśmy kolejną próbę e, i sytuacja znacząco się poprawiła. Przez chwileczkę uruchomię sprzęt, aby pokazać Państwu, że jednak e, wykonana zmiana przyniosła nam jakiś efekt. Zaraz, bo nie zwiększyłem mocy. Sytuacja zmieniła się diametralnie. No i usuwamy, nazwijmy to, mamy, mamy taką wydajność, ja oceniam, jak powinna dla tej maszyny występować. Dziękuję bardzo.